Sam tytuł, mam nadzieję, że już dość dużo mówi w nawiązaniu do tych poprzednich punktów. Szanuj się. Szanuj się. Co to dla ciebie znaczy? Znowu należy zadać sobie to pytanie i wyjaśnić. Co znaczy szacunek? Zacznij od szacunku wewnętrznego, własnego do siebie. To było w poprzednich punktach. A teraz jak już to zbudujesz w sobie, przepracujesz te wszystkie aspekty, gdzie nie masz wewnętrznego szacunku, patrzysz w lustro i mówisz, no taka tam sobie, jakaś tam, no. Nie, ty masz być efekt wow. Tak? Te poprzednie punkty. Możliwe, że za jakiś czas to jeszcze rozbuduję, ale na chwilę obecną myślę, że to jest, stworzy już efekt wow, jeżeli to przepracujesz. Jeżeli to przepracujesz, stworzysz udany związek lub odbudujesz związek. Dobrze? Jeszcze jest kilka kolejnych lekcji. Proszę, wytrwaj do końca. Ale wracamy po tej małej dygresji. Szanuj się. Co znaczy dla ciebie szanuj się? Zanotowałaś to i teraz się głęboko zastanów, co znaczy szanuj się. Czy tylko szanuj swoje ciało? Nie tylko. Czy tylko szanuj swoje wnętrze? Nie tylko. Najważniejszy aspekt. Uwierz w swoją siłę. Poradzisz sobie bez swojego partnera. Wiem, panowie, teraz tutaj mamy odbudowywać związek. Tak, na tym rzecz polega. Na równości i nie na tym, że twoja partnerka jest od ciebie uzależniona. Nie, jeżeli tak myślisz, odetnij połowę kasy, która jest, przelej na konto swojej żony. Dobrze? I to jest równość. Równość. Tylko i wyłącznie na podstawie równości jest możliwość zbudowania udanego związku. Dobra? A ty, droga dziewczyno, koleżanko, przyjaciółko, proszę, wzbuduj to w sobie. Masz tak niesamowitą moc w sobie, psychiczną, fizyczną, że spokojnie poradzisz sobie bez swojego męża. I twój mąż musi, twój partner o tym wiedzieć, że ty sobie bez niego świetnie poradzisz. Dobrze? A jeżeli, drogi kolego, uważasz, że twoja żona bez ciebie sobie nie poradzi, daj jej wszystkie pieniądze, które posiadasz, przekaż jej, bo ty sobie przecież poradzisz, tak? I niech ona sobie też poradzi. Zbudować należy związek na podstawie równości, nie materialnej, że o ktoś od kogoś tu jest uzależniony, bo to już jest, nie jest związek, tylko to jest niewolnictwo, uzależnienie. Nigdy nie będzie dobre, bo ktoś będzie chciał się uwolnić z tego, otworzyć klatkę i uciec. Ok? Wiem, mówiłem, że będzie troszeczkę mocno. Mam nadzieję, że nie za mocno. Więc otwórz oczy. Jeżeli twój mąż, twój partner, to się tyczy początków związku bardzo mocno, w jakikolwiek sposób upokarza cię, Działa to również w drugą stronę. Jeżeli twoja partnerka upokarza cię w jakikolwiek sposób, koniec, stop. Nigdy więcej. Dobrze? To było ostatni raz. Powiedz mu to. Jeżeli twój partner nadużywa alkoholu, nadużywa narkotyków i chce cię w to wciągnąć. Tutaj mówię partner, tak? Partnerka. To w dwie strony działa. Stop, koniec. Nigdy więcej. Pozwól mu na to, żeby od ciebie odszedł lepiej teraz, niż ma być zrujnowany cały związek. Jeżeli pozwolisz mu na to, żeby od ciebie odszedł, on będzie chciał przy tobie zostać, bo poczuje się wolnym człowiekiem. Nikt, kto jest wolny, nie będzie chciał uciekać. Bo od czego ma uciekać? Dobrze? Przykład przytoczę wojna. Jest teren, na który wróg napiera. Ludzie uciekają. Dlaczego? Bo wróg napiera. Nie dlatego, że jest fajnie, słońce świeci, ptaszki ćwierkają, jest nam tu dobrze. Nikt nie będzie z tego uciekał. Dobrze? Nikt bynajmniej o zdrowych zmysłach. Ale w momencie, kiedy jest wojna, nacisk, jest chęć ucieczki. I to działa troszeczkę w dwie strony, ale to jest domena kobiet. Ratować związek za wszelką cenę. Świetnie, ratować związek za wszelką cenę, ale nie kosztem upokorzenia siebie. Dobrze? Jeżeli nie pozwolisz na to, aby się w jakikolwiek sposób upokorzyć, mówię tutaj o jakimkolwiek punkcie, nie pozwolić, od razu jasna granica. Stop. Mój mężu, mój przyjacielu, kolego, partnerze, to był pierwszy i ostatni raz. Tylko raz. Następnego razu nie będzie. I on musi żyć z tą świadomością i ona musi żyć z tą świadomością. To jest wolność. Naprawdę. Wolność dla ciebie i wolność dla niego. Wiem, że używam słowa wolność, bo wolność jest rzeczą bardzo ważną. I to jest możliwe, że taki jeden z moich koników, który gdzieś tam we mnie jest, ale to jest mega ważne. Pamiętaj jednocześnie, bo tutaj się może pojawiać, ale należy pomóc mojemu mężowi, bo on jest alkoholikiem, bo trzeba go z tego wyciągnąć. Pomoc to nie zezwolenie na upokarzanie się, a ty jesteś silna i możesz tą pomoc mu wyrazić właśnie w ten sposób. Czasami człowiek musi dotknąć samego dna, samej głębi, aby móc się odbić. Jeżeli ty będziesz go wspierała w jego nałogu, on nigdy się od tego nałogu nie uwolni. Może zgeneralizowałem. Jest większe prawdopodobieństwo, że on się od tego nałogu nie uwolni, niż to, jeżeli ty postawisz jasną granicę.
Zdarzają się przypadki takie w, podczas terapii, gdzie mm, drastyczne takie stwierdzenie, ok, no to jeżeli chcesz być w tym związku, no to tak zostaniesz, będziesz cierpiała i co, i tego chcesz? No nie. Powiedz mu, że w takim razie się rozstajecie. No ale to on powie, że ja się mam wyprowadzić. Okej, spakuj dzieci i wyjedź. Wiecie, co się dzieje? Facet przestaje pić, facet się zmienia. Dlaczego? Bo uzyskał możliwość wyboru. Albo rodzina, albo alkohol. Kiedy ma jedno i drugie, nie dokona wyboru, bo ma to, co chce. Więc trzeba czasami po prostu podjąć twardą decyzję. Albo nałóg, albo ja. Ale dzieci zostają ze mną. W zależności od tego, w jakim wieku są dzieci. To już są kolejne aspekty, tak? Ale nie wolno pozwolić na jakiekolwiek upokorzenie. Nie wolno pozwolić na jakąkolwiek przemoc. Jeżeli raz podniósł rękę na ciebie, tak, bo tutaj właśnie to jest też, panowie, nasza niestety słaba mm, psychika. Nie potrafimy opanować pewnych aspektów pod względem psychologicznym, tak? Nasza psychika jest zbyt słaba i co robimy? Używamy naszych mózgów. Wiem, no przykre, facet mówi tak o facetach, ale czy tak nie jest? Tak? Tacy jesteśmy, nie ma co od prawdy uciekać, bo prawda mm, i tak dogoni, tak? Więc nie potrafimy opanować się psychicznie, używamy siły. Ale wy, drogie panie, nie możecie pozwolić na to i to jest wsparcie dla nas. W tym momencie facet może sobie myśleć, ale ja bym mu dowalił, zmiażdżyłbym gościa, no. To jest dla twojego dobra, przyjacielu. Jeżeli raz twoja żona nie pozwoli na to, żebyś drugi raz podniósł na to, na nią rękę, ty staniesz się silniejszy psychicznie i przepracujesz ten róg w sobie i nigdy do tego nie dojdzie. A jesteś tu po to, aby odbudować związek. Dobrze? Mam nadzieję, że takie drastyczne sceny nie dzieją się w waszym związku i talerze zbyt mocno nie latają, ale nigdy jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz nie pozwól sobie na jakąkolwiek przemoc w stosunku co do siebie. Psychiczną, fizyczną, jakąkolwiek. Dobrze? Super. Mam nadzieję, że notatka zrobiona i podkreśl to bardzo mocno, a ty, mój przyjacielu drogi, jeżeli tego słuchasz, jeżeli masz zamiar podnieść już po, lub podniosłeś kiedykolwiek rękę na swoją partnerkę, powiedz sam sobie, to był pierwszy i ostatni raz. Jak inaczej mogę rozładować swoją agresję? Zdobądź wiedzę. Są metody, są sposoby na to, aby rozładowywać swoją agresję, żeby ten testosteron troszeczkę się uwolnić mógł w inny sposób.
Jest wiele metod. Jeżeli potrzebujesz poprzez trening, możesz to zrobić, siłowy. Bardzo dobrym rozwiązaniem na pewno nie jest agresja na agresję, bo tylko podnieca agresję, a na przykład sztuki walki. Polecam, rewelacyjne. Boks, kung fu, taekwondo. Jest tego bardzo, bardzo dużo i zobaczysz, jaką oazą spokoju się stajesz. I jakim wsparciem dla swojej partnerki, a twoja partnerka będzie wsparciem psychicznym dla ciebie. Super. I przeskakujemy do następnego materiału. Mam nadzieję, że nie było za mocno. A jeżeli tak, to może w następnym będzie troszkę lżej. Zobaczymy.